Dobry wieczór, Maciej Iwański, witam w zmienionej na wiosnę szybkiej piłce. siedemdziesiąt pięć dni trwała przerwa pomiędzy jesienną a wiosenną rundą piłkarskiej Ekstraklasy, zaś sama runda będzie trwać dni łącznie siedemdziesiąt osiem. Przeżyjemy, przeżyjemy ją z naszymi ekspertami Maciejem Szczęsnym, Michałem Kołodziejczykiem z Rzeczpospolitej
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
i Jarosławem Szostkiem, byłym sędzią Ekstraklasy.
Dobry wieczór Państwu.
Drodzy Państwo, zaczynamy od meczów piątkowych. Odra Wodzisław grała z Lechią Gdańsk, a Cracovia z Legią Warszawa.
Wodzisław Bogumińska osiem. Inauguracja wiosennych zmagań na polskich stadionach. Z jednej strony gospodarze, personalnie silni jak nigdy wcześniej, ale jednocześnie główny kandydat do spadku. Z drugiej Lechia z ambicjami na pierwszą szóstkę. Goście ustawieni ofensywnie cztery trzy trzy. W Ekstraklasie debiutuje Łotysz Lajzans, z Cypru wraca Kosznik. W składzie Odry aż pięciu nowych zawodników: Onyszko, Słowacy, Luksik i Weliczki oraz Cantoro i Brasilia z Ameryki Południowej. To właśnie zimowe zakupy wodzisławian mają ich uratować przed spadkiem z Ekstraklasy. Tymczasem dużo lepiej zaczyna mecz zgrana ekipa z Wybrzeża. W dziesiątej minucie Buzała zagrywa do Dawidowskiego. Na posterunku Onyszko. W polskiej lidze po dwunastu latach przerwy. Europejskie wojaże wyszły na dobre. W czterdziestej minucie bramkarz Odry broni strzał głową Surmy. Tym razem asystował Wiśniewski. Gospodarze są słabsi. Trener Broż wymienia w przerwie Chwalibogowskiego na Kolendowicza, a po godzinie gry bezbarwnego Cantoro na Kwieka. Niewiele to daje. Nadal najlepszym piłkarzem Odry jest bramkarz, który w sześćdziesiątej czwartej minucie z wyczuciem broni techniczny strzał Buzały po błędzie Luksika. Ostatni kwadrans to najlepsza część meczu, mimo iż goście grają w dziesiątkę, bez Nowaka. Najpierw wychowanek Lechii Pietrowski urywa się obrońcom, ale kapituluje przed Onyszką. A w odpowiedzi Brasilia sprawdza czujność Kapsy. Dopiero w trzeciej próbie z rzutu wolnego trafiając w światło bramki. dwanaście meczów do końca, dwanaście punktów na koncie Odry. Grono optymistów w Wodzisławiu kurczy się coraz mocniej. W czwartej ligowej konfrontacji Lechia nadal bez ligowej wygranej z Odrą.
Jak obiecywał, tak zrobił. Franciszek Smuda odwiedził stadion Hutnika Kraków, gdzie Cracovia grała z Legią Warszawa. Legia z dwoma napastnikami, bez kontuzjowanego Chinyamy i nieprzygotowanego Donga. Na lewej obronie pojawił się Wawrzyniak, zaś w miejsce Astiza, który jest po urazie, na jej środku Szala. W Cracovii debiutuje Suworow. Do braku Ślusarskiego wszyscy się przyzwyczaili. Uraz Golińskiego wymusił zmianę w pomocy. Nieoczekiwanie zagrał w niej Polczak.
Od początku wiele wskazywało na nieprzeciętne emocje. Najpierw błędu Cabaja nie wykorzystał ostro atakowany Grzelak. Kilkadziesiąt sekund później Matusiak pokazał, że z czasów eliminacji do Euro dwa tysiące osiem na razie zostało mu dobre piłkarskie nazwisko. W jedenastej minucie po świetnym strzale Suworowa przy piłce znalazł się Pawlusiński. Tak padł pierwszy wiosenny gol w Ekstraklasie. Mucha został przez reprezentanta Mołdawii zaskoczony. W dwudziestej piątej minucie Czoto ostro sfaulował Sachę. Sędzia Mikulski ukarał go żółtą kartką. Reprezentant Zimbabwe nie potrafił utrzymać nerwów na wodzy. Obraził sędziego asystenta i chwilę później wyleciał z boiska. Cracovia grała spokojnie i stwarzała okazję do podwyższenia wyniku. Przed przerwą strzelił Wasiluk, niedługo po niej zaś tylko w słupek Polczak. W sześćdziesiątej piątej minucie Sacha i gospodarze znów powinni strzelić gola. Ich kultura gry godna była roku Szopanowskiego. Legia zdawała się być pokonana i wtedy zdarzyło się to. Akcja rezerwowych, Kiełbowicz do Szałachowskiego i osłabiona Legia ma remis. Na tym jednak nie koniec. Cracovia w obronie robi kolejny wielki błąd. Piękna asysta Szałachowskiego i gol Grzelaka. Odwracają losy meczu. Szałachowski posturą nieprzypominający Bruce Lee zaliczył prawdziwe wejście smoka. Pasy jeszcze próbowały. Znów Legię uratował, jakby to powiedziano na Słowacji, ekscelentny Muchowy. W całym dwa tysiące dziewiątym roku Legia na wyjeździe nie zdobyła więcej niż gola podczas meczu. Teraz trafiła dwa razy i bardzo szczęśliwie przywozi z Krakowa trzy punkty. Cracovia Legia jeden do dwóch. Bohaterami piątkowych meczów w Ekstraklasie byli Arkadiusz Onyszko, bramkarz Odry Wodzisław i Sebastian Szałachowski z Legii, ale również trzeba poświęcić kilka słów pracy sędziów, bo były czerwone kartki, ale powinno być ich więcej.
Tak naprawdę sędziowie po obozie w Turcji chyba się jeszcze nie przyzwyczaili i nie...
Przygotowawczy obóz przed wiosną.
Dokładnie, nie przyzwyczaili się do, do jeszcze naszych warunków zimowych i czasami się zdarzały takie przestoje w, pewnie w percepcji sędziów. Pierwsza sytuacja, którą mm, chciałem pokazać, to jest Odra w, w meczu z Lechią.
Kożans fauluje.
Kożans ewidentnie fauluje Bueno i to powinna być czerwona kartka. Skończyło się tylko żółtą dla Kożansa. No nie wiadomo, jakby ten mecz się zakończył, gdyby sędzia postąpił prawidłowo. A dokładnie.
A to jest mecz Cracovia-Legia i faul Ariela Borysiuka.
Ariela Borysiuka, który zasługiwał na czerwoną kartkę bezpośrednio, bo Ariel Borysiuk nie był w ogóle zainteresowany niczym innym, tylko nogą barana, w związku z powyższym. Skończyło się tylko na żółtej. Generalnie rzecz biorąc, tam mógł jeszcze dostać kartkę i szala. Także Tomasz Mikulski jak zwykle bardzo spokojnie, ale wtedy, kiedy nic się nie dzieje. Tu się trochę działo.
Kożans też dostał tylko żółtą kartkę, czyli obie drużyny kończyły w dziesiątkę, a tak naprawdę powinny grać w dziewiątkę. Panowie, Legia wygrała w Krakowie. Do sześćdziesiątej piątej, szóstej minuty chyba nikt by nie powiedział, że tak właśnie się stanie.
Chyba nikt nie myślał, że Legia w ogóle zasługuje w tym meczu na remis. Co dziwne, Cracovia nie poradziła sobie z Legią dopiero w momencie, kiedy zaczęła grać w przewadze.
Nie miała pomysłu na to, jak wykorzystać ten fakt, że Dixon Choto dostał czerwoną kartkę. Mimo to dwa razy słupek, raz poprzeczka, Cracovia była drużyną lepszą. Legia przywozi do Warszawy trzy punkty i pytanie, na jak długo starczy jej szczęścia.
Maćku, a Cracovia teraz jedzie do Lecha, trudny mecz. Mogła mieć naprawdę fantastyczny początek wiosny. No Legia przy ogromnym farcie zabrała jej wszystkie punkty.
Zobaczymy, ile, ile w nastroju tej drużyny zmieni tydzień, bo na razie trener Lenczyk opowiadał, że w przerwie motywował swoich piłkarzy, mówiąc, iż jeśli nie wygracie tego meczu, to pół Krakowa się będzie śmiało, a dzisiaj się śmieje pół Polski, w tym ja, bo Cabaj robił za rozgrywającego, a Polczak za środkowego napastnika. Reszta, jak według słów trenera Lenczyka, grała niefrasobliwie i z tą oceną się zgadzam.
Jeżeli chodzi o Legię, to taki mecz może ich powieść do Mistrzostwa Polski. No, wygrana w niesamowitych okolicznościach, ale czy tam jest jakość gry, która...
Nie sądzę. Wygrana w niesamowitych okolicznościach i bardzo ważna, ale, ale jakość gry na to nie wskazuje.
Też błędy trenera Urbana, którego ratują rezerwowi. Kiełbowicz przeprowadza akcję, po której Szałachowski strzela gola na jeden do jednego. Szałachowski podaje przy drugim golu. To są piłkarze, którzy przegrali rywalizacją miejsce w pierwszym składzie.
Tu trener Urban mógłby się kłócić, że dokonał dobrych zmian.
Tak króciutko, Odra, to jest już koniec, czy jest jeszcze nadzieja?
Onyszko zapowiedział, że nie puści żadnej bramki w trzynastu spotkaniach. Nawet jeżeli cel zrealizuje, to jest tylko trzynaście punktów, a to nie wystarczy do utrzymania.
Moim zdaniem koniec.
Zobaczymy. Odra w następnej kolejce odwiedzi Legię Warszawa. Drodzy Państwo, czas na spotkania sobotnie osiemnastej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy.
Stadion Arena Kielce przy ulicy Ściegiennego. Tu na początek piłkarskiej wiosny Korona podejmowała Jagiellonię Białystok. Goście z Sandomierskim w bramce, piątką obcokrajowców w składzie i duetem Grosicki-Frankowski z przodu. W składzie Kielczan trzech nowych piłkarzy. Wśród nich eks-Jagiellończyk Słowak Paweł Stano. Z przodu Gajtkowski wspierany przez Ediego Andradinę. Jagiellonia nie wygrała na wyjeździe od ponad dwóch lat w trzydziestu jeden kolejnych meczach. Od początku spotkanie Korony z Jagiellonią było ostrą, zaciętą walką o ligowe punkty. W dziewiętnastej minucie Korona objęła prowadzenie. Doskonałe dośrodkowanie Ediego Andradiny i były piłkarz Jagiellonii Białystok Paweł Stano zdobywa pierwszego gola w tym meczu. Obrońcy Jagiellonii zapomnieli chyba o tym, że Stano nie jest już ich klubowym kolegą. Dwie minuty później mogło być dwa zero. Mogło, gdyby Sobolewski celniej przymierzył. Bardzo dobre dośrodkowanie świetnie grającego w tym meczu Nikoli Mijajlowicza. To początek drugiej części spotkania. Dośrodkowanie Jacka Kiełba, który pojawił się na murawie w czterdziestej szóstej minucie i centymetrów zabrakło Ediemu, by strzelić drugiego gola. Potem próbowali kolejni piłkarze. Kamil Grosicki, ale wysoko nad poprzeczką. Tu błąd Bruno Coutinho i okazja dla Korony Kielce. Edi Andradina, ładne zagranie do Sobolewskiego, ale strzał tego ostatniego ląduje na bocznej siatce.
Jeszcze jedna akcja drużyny Korony i znów niecelnie Edi Andradina, ale to gospodarze cieszyli się ze zwycięstwa. Korona Kielce wygrała z Jagiellonią Białystok jeden do zera, a zdobywcą złotego gola Paweł Stano.
Mistrz Polski piłkarską wiosnę zaczął w Bełchatowie. Spotkanie P G E G K S Wisła miało być jednym z hitów osiemnastej kolejki. Krakowianie musieli sobie radzić bez kontuzjowanego Pawła Brożka, którego w ostatniej chwili zastąpił Bułgar Georgi Christow. G K S zagrał w swoim stałym, niemal żelaznym składzie, w ataku z Dawidem Nowakiem. To właśnie tego zawodnika Wisła chciała zimą pozyskać. Jak bardzo krakowianie mogą żałować, że transfer nie doszedł do skutku, przekonaliśmy się już w drugiej minucie. Maciej Małkowski zagrał do Nowaka i było jeden zero. Wiślacy musieli być najwyraźniej zaskoczeni takim obrotem sprawy, bo w pierwszej połowie przeprowadzili jedną groźną akcję. Piłka po strzale Marcelo pofrunęła jednak nad bramką. W drugiej połowie goście zaatakowali z większym animuszem, ale z identycznym efektem. Strzał Juniora Diaza obronił Łukasz Sapela. Gospodarze kontrowali i gdyby w pięćdziesiątej drugiej minucie Mariusz Ujek zachował więcej zimnej krwi, byłoby dwa zero. Wydawało się, że ta sytuacja w najbardziej klasycznym stylu zemści się na Bełchatowianach. Tak by pewnie było, ale Diaz zamiast strzelać postanowił zgłosić swoją kandydaturę do konkursu na kiks sezonu. Szanse na zwycięstwo ma ogromne. W ostatnich minutach próbkę umiejętności dał Christow. Jak się jednak okazało, Georgi Christow to nie Christo Stoiczkow, ani nawet, przynajmniej na razie, Paweł Brożek. G K S Wisła zero jeden.
Strzeliliśmy szybko bramkę, to w pewnym sensie troszeczkę ustawiło nam, nam mecz. Mogliśmy się cofnąć i liczyć na kontrataki. No w drugiej połowie mieliśmy trochę szczęścia, nie ma co ukrywać, ale, ale cieszy to, że dowieźliśmy to jednobramkowe prowadzenie.
Wisła w ostatnich trzech ligowych spotkaniach nie strzeliła w Bełchatowie gola.
Stadion Miejski w Bytomiu. Polonia kontra Śląsk Wrocław. Mecz drużyn, dla których wiosna miała być próbą porzucenia przeciętności. O siłę ofensywną wrocławian miał zadbać ściągnięty z Wisły Kraków Piotr Ćwielong. Śląsk z czwórką obrońców i pomocników i z dwoma żądłami w przodzie. Podobne ustawienie Polonii, na jednym biegunie bramkarz Wojciech Skaba, na drugim napastnik Grzegorz Podstawek. Początek dla Śląska to dwunasta minuta. Sebastian Mila jako podający, na pewno nie do Dariusza Sztylki, ale to on przetestował bramkarza Polonii. Czujny Wojciech Skaba. W trzydziestej szóstej minucie Łukasz Madej i akcja, która, umówmy się, w naszej ekstraklasie aż tak często nie występuje. Do poziomu podania nie dostosował się Krzysztof Wołczek, a szkoda. To już druga połowa i Polonia, która napatrzyła się na akcję Śląska. Skąd my znamy to zagranie? Skończyło się na strachu. Dla Śląska rzecz jasna. W pięćdziesiątej minucie Piotr Ćwielong na spółkę z Sebastianem Milą pokazał, jak niewiele trzeba, żeby bytomianie zrozumieli, że ich obrona nie jest monolitem.
Ale Polonii jako gospodarzowi nie wypadało tylko przyglądać się akcjom Śląska. Peter Hričko sprawdził, na ile sprowadzony w zimie Martin Kelemen przyda się Śląskowi. Wnioski? Przyda się. Na pewno. Druga połowa dużo ciekawsza od pierwszej, co nie znaczy, że bramki padało jak na zawołanie. Sebastian Mila i można zawołać. Gdzie ten gol? W osiemdziesiątej siódmej minucie stało się jasne, że Śląsk będzie miał duże problemy z wywiezieniem kompletu punktów, bo stracił Sebastiana Dudka. Druga żółta kartka i to by było na tyle, jeśli idzie o inaugurację wiosny w Bytomiu.
Gdynia, Narodowy Stadion Rugby i mecz Arki z Ruchem Chorzów, który doskonale radził sobie jesienią, doskonale radził sobie w zimowych sparingach i te tendencje chce zachować wiosną. To przede wszystkim zależy od Andrzeja Niedzielana i Artura Sobiecha. Zalety w ofensywie miała też Arka, która w tym spotkaniu liczyła przede wszystkim na Przemysława Trytkę i na nowego napastnika, Joela Chibambe. Ale przewagą Gdynian miała być przede wszystkim sztuczna murawa, po raz pierwszy w historii wykorzystana w meczu Ekstraklasy.
Oby to zapachniało taką naszą dobrą, mocną ligą, bo do Ligi Mistrzów to się nie mamy prawa porównywać na razie.
Jeżeli troszkę będziemy bardziej przyzwyczajeni do, do tego i będziemy mieli lepsze wyczucie, no tylko dobrze, tylko dobrze dla nas, nie?
Nie, bo zdecydowanie większe wyczucie mieli na sztucznej murawie piłkarze Ruchu. To oni są czołową drużyną Ekstraklasy i porównanie z nimi Gdynianom na dobre nie wyszło, choć trzeba przyznać, że początek należał właśnie do Arki. Bardziej konkretni byli jednak goście. Oto dwunasta minuta, strzał Marcina Zająca, błąd Andrzeja Bledzewskiego, dobitka Artura Sobiecha i jeden do zera dla Ruchu Chorzów. Tak jak na samym początku spotkania, tak i później Arka nie bała się atakować. Zdołała trafić w bramkarza Ruchu Krzysztofa Pilarza, zdołała trafić w słupek, nie trafiła tylko do bramki gości. A ci, jak już atakowali, to strzelali gole, choć dodajmy, że przy wydatnej pomocy Bledzewskiego. To początek drugiej połowy. Tym razem uderza Grzegorz Baran, bramkarz Arki popełnia kolejny błąd, dobija Marcin Zając. Przy stanie zero do dwóch właściwie wszystko było już jasne i może dobrze, że kibice Arki nie mogli oglądać tego meczu na stadionie, zwłaszcza że w ostatniej minucie popis dał rezerwowy gości Arkadiusz Piech. Efekt? trzy do zera dla Ruchu Chorzów.
Wydarzeniem soboty bez wątpienia była pierwsza porażka Wisły Kraków na inaugurację ligową w Ekstraklasie od szesnastu lat, kiedy to krakowianie wówczas przegrali z nieistniejącym już zespołem Tygodnika Miliarder w Pniewach. Jarku, Paweł Gil sędziował spotkanie właśnie G K S-u Bełchatów z Wisłą Kraków i niekoniecznie, gdyby tam wszystko było ok, jeśli chodzi o pracę arbitra, Wisła musiała ten mecz przegrać.
No, na, moim zdaniem niekoniecznie, ponieważ w moim przekonaniu mógł sędzia Gil podyktować rzut karny, ale też mógł ukarać zawodników zarówno jednej i drugiej drużyny czerwonymi kartkami. Myślę o Mariuszu Ujku i o Kirimie.
To zobaczmy.
Ale teraz zobaczymy tę sytuację z karnym. To jest zagranie w pole karne i proszę zauważyć, co tu się dzieje. Głowacki jest atakowany przez jednego obrońców. Odbija co prawda piłkę i tutaj można było uznać, że był spalony, no ale sędzia też nie zareagował i proszę zobaczyć, co się dzieje dalej.
Christow i Ujek atakujący Bułgara.
Zdecydowanie brutalnie, brutalny atak Ujka przewraca Christowa, niestety sędzia nie zareagował. W moim przekonaniu to powinno być rzut karny. A to, to jest ta sytuacja, o której mówiłem z Z łokciem Kirima, bardzo niby delikatnym, ale prosto w podbródek, także mógł niejednego znokautować. No tak sędzia międzynarodowy nie powinien puszczać, tym bardziej, że asystent był blisko i widział.
Czy to jest czerwona kartka?
To powinna być czerwona kartka, skończyło się na dwóch żółtych dla jednego i dla drugiego zawodnika. W moim przekonaniu zbyt mało. Ale było też kilku sędziów w, tej, w tych pokazywanych meczach, tak chociażby Szymon Marciniak z Płocka, który sędziował mecz w Kielcach bardzo dobrze. Także to też cały czas.
Zawsze są jakieś pozytywy. Dawid Nowak został w Bełchatowie, chociaż Paweł Brożek mówił zimą, że bardzo chciałby zobaczyć go w ataku Wisły Kraków. Bez Pawła Brożka ta Wisła była trochę bezzębna.
Siłą rzeczy porównanie obu piłkarzy musiało wypaść na, na korzyść Dawida, który grał, Pawła zabrakło, ale też e, trzeba przyznać, że cały zespół P G G K S-u grał e, znakomicie od pierwszej minuty. I, nie, I to nie tylko dlatego, że na początku meczu ta drużyna zdobyła gola, ale, ale widać było, że chce w pewien sposób jakby odciąć się od początku rundy jesiennej, gdzie przez pięć meczów bodajże nie szło i mówiło się, że trener Ulatowski źle przygotował zespół fizycznie. Teraz chcieli udowodnić, że są znakomicie przygotowani fizycznie i to im się w pełni udało, a wynik przy okazji na pewno cieszy.
Wisła ma poważny problem, straciła punkty.
Wisła ma poważny problem, ponieważ w ataku tej drużyny wychodzi piłkarz, który dzień wcześniej podpisuje kontrakt. To świadczy o tym, że no coś złego dzieje się w Krakowie i, i jeśli chodzi o, o samą drużynę i jeśli chodzi o, o ludzi, którzy decydują o transferach, bo żaden poważny klub na taki krok się nie decyduje. Nie mamy prawa oceniać Christowa po tym jednym spotkaniu, bo on mógł być nieprzygotowany. Mamy prawo niepokoić się tym, że najlepsza polska drużyna od kilku lat no, zachowuje się troszkę nieprofesjonalnie.
Dwa słowa o ruchu. Wygrana w Gdyni na sztucznej murawie. Pierwszy historyczny taki mecz w Ekstraklasie. Bardzo, bardzo pewna.
Ja bym nie lubił grać na, sztu-, na sztucznej murawie, ale była, był to jeden z najlepiej przygotowanych placów akurat w ten weekend do gry, bo pogoda jeszcze nie wszędzie rozpieszczała. Szkoda tylko, że ten mecz się odbył przy pustych trybunach i myślę, że nawet piłkarze Arki, gdyby mieli przegrać trzy zero, tak jak przegrali, woleliby grać przy, przy zapełnionych trybunach i przy dopingu, nawet jeżeli od czasu do czasu by się pojawiły gwizdy. Nie podoba mi się to, że polskie stadiony świecą pustkami.
Drodzy Państwo, w niedzielę, czyli dziś, również dwa ciekawie zapowiadające się spotkania. Zagłębie Lubin grało u siebie z Piastem Gliwice, no i wielu typowało nie mecz w Bełchatowie, a właśnie spotkanie Polonii Warszawa z Lechem na potencjalny hit kolejki. Zobaczmy, czy tak było.
Stadion Dialog Arena w Lubinie. Zagłębie kontra Piast Gliwice. W pomocy Piasta od pierwszej minuty Mariusz Zganiacz, a na prawym skrzydle Adrian Paluchowski, czyli piłkarze, z którymi w Gliwicach wiążą wielkie nadzieje. Nowych zawodników nie zabrakło też w jedenastce Lubinian. W bramce pojawił się Bojan Isajlowicz, a w obronie Sergio Reina. W składzie gospodarzy zabrakło chorego Mateusza Bartczaka.
Mecz z Piastem był debiutem Marka Bajora w roli pierwszego trenera Zagłębia. Kłopot w tym, że nie może on prowadzić zespołu z powodu braku uprawnień. Awaryjnie Bajor może być trenerem w dwóch meczach. Na razie Lubinianie zapłacą za to wysokie kary, a jeśli sytuacja się powtórzy, za każde kolejne spotkanie stracą punkty walkowerem. W pierwszej połowie bardzo aktywny był Szymon Pawłowski. Pomocnik Zagłębia był wyróżniającym się piłkarzem, ale to nie on został bohaterem. W czterdziestej trzeciej minucie po rzucie rożnym piłka trafiła do Łukasza Hanzela, a ten kapitalnym strzałem trafił do bramki gości. To pierwszy bardzo piękny gol pomocnika Zagłębia w Ekstraklasie. Po przerwie gospodarze nadal atakowali i byli lepszym zespołem. Co z tego, skoro ani Muhammadu Traore, ani Adrian Błąd nie potrafili pokonać Rafała Kwapisza, a goście pierwszy celny strzał oddali w siedemdziesiątej drugiej minucie i od razu był to strzał, który dał Piastowi wyrównanie. Bramkę zdobył Kamil Wilczek, ten sam piłkarz jesienią w pierwszym meczu tych drużyn zdobył dla Gliwiczan dwie bramki. Stracony gol zupełnie rozbił gospodarzy. Brakowało im pomysłów na skuteczne ataki. Mecz mogli jednak wygrać, bo w osiemdziesiątej ósmej minucie okazję miał jeszcze Traore. Piast w Lubinie zdobył pięćdziesiąty punkt w historii swych występów w Ekstraklasie.
Osiemnastą kolejkę Ekstraklasy zamykało spotkanie w Warszawie. Polonia przy Konwiktorskiej podejmowała Lecha. Na trybunach sam selekcjoner Franciszek Smuda, a na murawie nowe twarze. W Lechu miejsce w podstawowej jedenastce wywalczył Siergiej Kriwiec. Do obrony wrócił kontuzjowany jesienią Manuel Arboleda. W Polonii powiało Barceloną. José Mari Bakero postawił na wychowanka klubu z Katalonii Andreu Majorala, który zajął miejsce przed stoperami. Na lewej obronie debiutuje w czarnych koszulach Tomasz Brzyski. Początek dla Polonii. Ciężar gry w ofensywie brał na siebie zwłaszcza Adrian Mierzejewski, choć tu i jemu, i kolegom zabrakło trochę szczęścia. Im bliżej swojej bramki, tym jednak warszawianie czuli się mniej pewnie. Przykład numer jeden – Sebastian Przyrowski w dwudziestej minucie. Przykład numer dwa – a jakże Sebastian Przyrowski w dwudziestej piątej minucie. Niepewna interwencja przy rzucie wolnym Sławomira Peszki kończy się golem zdobytym przez Roberta Lewandowskiego. Do przerwy jak w filmie zero jeden, choć ekipie Bakero należały się brawa. Po zmianie stron dobry ze strony Polonii był tylko początek. W pięćdziesiątej piątej i pięćdziesiątej szóstej minucie Jasmina Buricia starali się zaskoczyć Mierzejewski i Marcelo Sarvas. Za każdym razem górą bramka Lecha. A gdy ma się spokój w tyłach, można pokusić się o Brazylianę z przodu. Akcja z siedemdziesiątej drugiej minuty, po której drugą bramkę strzelił Lewandowski, była pewnie najładniejszą w całej osiemnastej kolejce. W siedemdziesiątej piątej minucie kontrowersja. W starciu dwóch Gancarczyków w polu karnym przewraca się ten miejscowy, Janusz. Sędzia Hubert Siejewicz najpierw dyktuje jedenastkę, ale po konsultacji z liniowym zmienia decyzję i pokazuje żółtą kartkę za symulowanie. Decyzja słuszna, podobnie jak ta Jacka Zielińskiego o wpuszczeniu na murawę Tomasza Mikołajczaka. Napastnik Lecha trafił do siatki trzydzieści sekund po wejściu na boisko. Polonia Lech zero trzy. Królem polowania Robert Lewandowski, który w klasyfikacji strzelców ma już jedenaście goli.
Pochodzący z Warszawy Robert Lewandowski miał dzisiaj swój wielki dzień, jedenaście goli. Jarku, ta decyzja, o której przed chwilą mówił Rafał Patera, widzieliśmy. Janusz Gancarczyk upadł w polu karnym, sędzia Hubert Siejewicz decyzję odwołał. Ty się z tym zgadzasz czy nie?
Rafał Patera powiedział, że, że decyzja sędziego była słuszna. Ja tylko patrzyłem na asystenta. Asystent stał w miejscu, więc wydawało, wydawać mi się mogło, że Siejewicz nie powinien podyktować karnego. Ale jak już to zrobił, no, miał prawo skonsultować, zmienić zdanie. Tylko że też znowu jakaś, jakiś brak pewności siebie. Nie wiem, czy to jest ta przerwa spowodowała swoje. Nie umiem się do tego odnieść.
Był karny, Maciek?
Gdybym był przekonany, że, że karnego nie było, to bym pochwalił sędziego za to, że jednak cofnął swoją decyzję i że sprawiedliwości się stało zadość. Ja akurat mam wątpliwości, uważam, że Janusz Gancarczyk po prostu musiał, musiał upaść w polu karnym, a to, że zrobił to zbyt teatralnie.
Lech, Lech Polonię zdeklasował, co do tego nie ma dwóch zdań, chociaż no, nie cały mecz na to wskazywał. Niemniej jednak, czy Bakero i te inwestycje Józefa Wojciechowskiego w Polonię oznaczają, że Polonia ma bardzo poważny problem, czy tylko mały problem, bo grała z Lechem, który walczy o tytuł?
No i to jest właśnie pytanie. Wydaje mi się, że ktoś panu Wojciechowskiemu wmówił, że jest to drużyna na walkę o europejskie puchary, a to nie jest prawda, bo Polonia ma walczyć o, o utrzymanie i trafiła w pierwszej kolejce na Lecha Poznań, odbiła się e, od ściany. W Lechu było widać to, e, jak mądrym posunięciem było sprowadzenie Siergieja Kriwca, który tak e, zadziałał na Semira Sztilicza, że wreszcie ten piłkarz przypominał tego e, z pierwszego sezonu e, w Lechu e, Poznań. Jeśli chodzi e, o, o Polonię, to nie wiem, czy wynik aż zero trzy jest sprawiedliwy, bo
No, to najwyższa ich porażka ligowa od czterech lat.
no tak, wydaje mi się, że w pierwszej połowie całkiem, całkiem niezła postawa. Wiem, że wynik tego zupełnie nie odzwierciedla.
Maciek, jeżeli ktoś zaczyna w lidze, mówię konto bramkowe, tak jak Łukasz Hanzel z Zagłębia, to naprawdę bramka, jakiej dawno nie oglądaliśmy.
Pewnie bramka roku, a i, i piłkarze Zagłębia plują sobie w brodę, że pozwolili tak słabemu przeciwnikowi, jakim był w tym meczu Piast, wyrównać, bo Piast oddał jeden strzał na bramkę Zagłębia i wywozi z Lubina punkt.
Jeżeli chodzi o walkę o Mistrzostwo Polski, no widzieliśmy wszystkie te drużyny, które pretendują do tytułu. Wisła punkty straciła. Czy to oznacza, że znów będziemy się do końca emocjonować walką o tytuł, czy waszym zdaniem Wisła jednak odjedzie rywalom w którymś momencie wiosny?
Chcielibyśmy i mamy nadzieję, że się będziemy emocjonować. Ja się boję tylko tego, że nie ze względu na bardzo wysoki poziom tej pierwszej trójki predestynowanej do, pretendującej do, do walki o tytuł, tylko ze względu na, na tych, którzy są na miejscu cztery, pięć, sześć, że to oni pokrzyżują plany tym mocarzom naszej ligi.
Podsumujmy sobie tę osiemnastą kolejkę, drodzy Państwo. Zaczynamy od jedenastki kolejki, którą wybieramy wspólnie z kolegami z tygodnika Piłka Nożna. W bramce Onyszko, w obronie Hernani, Bosacki i Stanow, w pomocy Szałachowski, Sztylicz, Suworow i Zając, a także Małkowski. W ataku Dawid Nowak, Robert Lewandowski. Pełne uzasadnienie we wtorek w kioskach w tygodniku Piłka Nożna.
Osiemnasta kolejka piłkarskiej Ekstraklasy, drodzy Państwo, przyniosła ciekawe rozstrzygnięcia na czele Legia Warszawa czterdzieści punktów, ale za jej plecami Legia trzydzieści osiem, Lech trzydzieści pięć i Ruch Chorzów także trzydzieści pięć. Te drużyny walczą o, o tytuł mistrza.
Pocieszające jest to, że nam na Polonii, na bardzo złym boisku, Lech stworzył dobre widowisko, co świadczy o tym, że przeciwko Bułgarom reprezentacja Polski także może tak zagrać.
Tak jest. Już w środę Polska gra z Bułgarią. To jest druga część tabeli. Polonia Warszawa po dzisiejszej porażce jest w strefie spadkowej. Zamyka tabelę Odra Wodzisław. Wśród strzelców dzisiaj Robert Lewandowski show, za jego plecami Artur Sobiech i Tomasz Frankowski. Następna kolejka, drodzy Państwo, to są spotkania przyszłego weekendu. To to mecze piątkowe koron- i sobotnie. <laughs> Śląsk Jagiellonia, Lech Cracovia, Lechia Polonia, Ruch Zagłębie. W piątek Korona zagra z Polonią Bytom, a Wisła Kraków z Arką Gdynia. W niedzielę Legia podejmuje Odrę i Piast P G G K S Bełchatów. Panowie, jeśli chodzi o ten program następnej kolejki, najciekawszy mecz waszym zdaniem?
Bardzo trudno powiedzieć. Mam, na, mam nadzieję, że Wisła się otrząśnie przede wszystkim, zwłaszcza że ma niespecjalnie wymagającego rywala.
Nie ma, nie,
A ja stawiam na Lech Cracovia.
nie ma hitów, nie ma hitów. Legia Odra.
No tak, no to zobaczymy. Maciej Szczęsny, Michał Kołodziejczyk i Jarosław Szostak, Maciej Iwański.
Dziękuję bardzo.
Kłaniamy się pięknie, życzymy spokojnego wieczoru. Zapraszamy Państwa do jedynki na transmisję finału hokeja. Kanada prowadzi, zdaje się, z U S A dwa do jednego. Dobranoc.